Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I zaczniemy od ogarnięcia się i w międzyczasie do Was trochę pogadam o tym, co się działo, jakieś przemyślenia, plany i tak dalej, ale mam trochę mało czasu, bo za późno wstałam, więc musimy to wszystko połączyć, dlatego ja zacznę się już ogarniać i w międzyczasie będę do Was gadać. Przy okazji zupdate'uję trochę <clears throat> moją make-up routine. Nie zmieniło się wiele, ale jest parę nowych produktów, także to też Wam będę pokazywać na bieżąco. Zaczynając od korektora, aktualnie przerzuciłam się znowu na kolor 010, bo zrobiłam się bledsza. Standardowo jest to ten z Catrice, mój ukochany korektor, którego używam w sumie od początku mojej przygody z makijażem. Także nakładamy. I zacznijmy sobie może w ogóle od tego, co musimy dzisiaj zrobić. A więc jest wtorek, ale przez to, że odpadały mi lekcje, to zostałam w domu. Jeżeli widzieliście poprzednie filmy, to wiecie, że robiłam kurs prawa jazdy i mały update zdałam wreszcie. <laughs> Trochę mi to prób zajęło, ale udało się. I jeździłam dotychczas na tym tymczasowym, ale przyszło mi powiadomienie, że jest już plastik do odebrania w urzędzie, także muszę sobie po niego dzisiaj zajechać. Jest to o tyle stresujące, że nie do końca wiem, jak się tam jedzie. Wcześniej jak jeździłam już sama, no to tylko w miejsca, jakby, w których wcześniej byłam i wiem, jak do nich dojechać, a dzisiaj tak nie jest. Następnie muszę przygotować zajęcia pole dance na dzisiaj, ponieważ mam 2 godzinki później po 16, także to też będziemy musieli ogarnąć. No i co jeszcze? No i muszę ogarnąć jakieś tam sprawy szkolne, bo mam wrażenie, że jakoś jest tak za luźno i nic nie robię. Następnie mamy taki puder z Essence. Ogólnie ja od zawsze używałam sypkich pudrów, ale ostatnio jak byłam na zakupach, bo właśnie jeden mi się skończył, to stwierdziłam, że przetestuję sobie też taki typowy prasowany jakby puder, bo no w sumie nigdy nie miałam okazji używać, a czemu nie? <laughs> Jeżeli chodzi o rzęsy, no to też zaczynam od zawsze z jakby bazą odżywką, to teoretycznie jest chyba odżywka, ale ja w sumie od zawsze jej używam jako bazy i naprawdę super wydłuża te rzęsy. Niestety musiałam ostatnio zrezygnować z robienia brwi, ponieważ odkąd byłam w Londynie ponad miesiąc temu już, przez przypadek wrzuciłam na szybko do torby mój żel do brwi, totalnie zapominając o tym, że on ma ponad 100 ml, więc musiałam go wyrzucić na lotnisku i jakoś od tamtego momentu nie umiałam się zebrać, żeby kupić nowy, także moje brwi od ponad miesiąca w ogóle nie były ruszane, jeżeli chodzi o jakieś kosmetyki. Mam teraz kolejną nowość, znaczy no, nowość dla mnie, ponieważ ten tusz jest na rynku już dość długo i wszędzie mi się wyświetlał w ogóle marketing Maybelline, jeżeli chodzi o ten tusz w tym roku był naprawdę niesamowity, widziałam te wszystkie metra z rzęsami, więc stwierdziłam, no, że muszę go przetestować, a skończyły się moje ukochane oba tusze, które miałam, czyli z L'Oreal Telescopic.
Jest on strasznie drogi w Polsce, więc nie kupowałam, a ten akurat znalazłam na promocji i powiem Wam, że też jest naprawdę świetny, bardzo dobrze mi się sprawdza, fajnie wydłuża te rzęsy, nie osypuje mi się, bo z niektórymi tuszami jest taki problem i też nie skleja ich, także no chyba jest to mój nowy ulubieniec, jeżeli chodzi właśnie o tusze. <clears throat> W ogóle jeżeli oglądają mnie jacyś maturzyści, to możecie napisać, jak wam poszły próbne matury, bo właśnie ja pisałam w zeszłym tygodniu i powiem Wam tak, jeżeli chodzi o angielski, to poczułam się wręcz urażona tym poziomem, po prostu bo ta matura mi się wydaje tak banalna, że nie wiem, jakim cudem ona stoi w ogóle obok tych matur z polskiego i z matmy, które według mnie aż tak łatwe nie były. No i wiadomo, jakby ja z angielskim sobie radzę, więc to pewnie też dlatego, a z matmą i z polskim trochę gorzej. Ale i tak uważam, że tak obiektywnie patrząc, ta matura z angielskiego była naprawdę dużo prostsza niż te dwie pozostałe i jeżeli chodzi o matmę, no to mam już wyniki. Moja pani to sprawdziła po prostu w jedną noc te wszystkie matury, nie wiem, jak ona to zrobiła. Ale mam 52% i powiem Wam, że się strasznie cieszę z tego wyniku, bo szłam tam totalnie jakby nie przygotowywując się w żaden sposób. Chciałam właśnie zobaczyć, jaki mam poziom tak na teraz i nad czym jeszcze muszę popracować. I szczerze mówiąc, jakby jestem naprawdę w szoku, że tak dobrze mi poszło. Ja matematycznym mózgiem nie jestem, zdecydowanie. A jakby to się może wydawać, że to nie jest jakiś super wysoki wynik, ale szczerze mówiąc w mojej klasie głównie właśnie były wyniki w okolicach 50%. A jeżeli chodzi o polski, to ciężko mi stwierdzić, bo no te pytania były takie, że albo mogę mieć to dobrze, albo źle, że niby coś tam napisałam, no ale tak naprawdę może się okazać, że to są jakieś zupełne głupoty i mi to nie zostanie zaliczone. Mam nadzieję, że chociaż wypracowanie będzie, bo jak coś wybrałam pierwszy temat, czyli niebezpieczeństwo idealizowania rzeczywistości i był on całkiem spoko. I w ogóle jestem przerażona tym, jak szybko czas leci. Jakby mamy już grudzień, naprawdę nie wiem, kiedy to zleciało, to dopiero były moje urodziny we wrześniu, co dopiero były jeszcze w sumie wakacje i mamy nagle grudzień. Ja sobie cały czas mówiłam, że zacznę się uczyć do matury od stycznia i trochę mnie to przeraża, bo ten styczeń jest już tuż za rogiem i chyba rzeczywiście będę musiała zacząć coś robić. No ale naprawdę nie wiem, jak ten czas tak szybko leci. Ostatnio jakoś wyjątkowo szybko. Nie wiem, dajcie znać, czy macie takie wrażenie, ale no po prostu ja naprawdę nie wiem, kiedy te dni przemijają. Patrzcie, jak ładnie wydłużone są te rzęsy. Teraz co prawda mam jeszcze brudne powieki od tuszu, bo nie da się inaczej, ale naprawdę te rzęsy no wyglądają bardzo ładnie. Teraz jeszcze taki szybki contouring. Tutaj akurat niezmiennie używam bronzera z Wibo, I Choose What I Want. Jest on naprawdę super, ja nie wiem, o co chodzi, ale kosztowało to może z 12 zł i mam to od no już długo, długo, długo. Jest to jakby moje drugie opakowanie tego bronzera. Już wcześniej wykorzystałam jedno na przestrzeni lat.
i on się nie kończy. I jeżeli chodzi o róż do policzków, to używam takiego z ELF aktualnie. Na przemian w sumie z tym takim z Lovely, który też już wiele razy pokazywałam. Ten jest jakby taki bardziej w kremie, także jest on też bardzo mocno pigmentowany. Znaczy nie wiem może czy bardzo mocno, ale bardziej niż chyba tamten, więc tutaj wystarczy po prostu tak trochę pociapać w tym i naprawdę zostaje ładny efekt. No i został nam jeszcze rozświetlacz. Tutaj cały czas też używam tego takiego z paletki z Hinhan, który no, jest też w dość opłakanym stanie. Wygląda tak, ale jeszcze trochę go jest, także będę używać do samego końca, bo naprawdę bardzo go lubię. Ok, a więc tak jeszcze na szybko fit of the day. Mamy zwykłe te takie jeansy, bluzę i koszulkę z krótkim rękawkiem. W ogóle wczoraj właśnie też świeciło słońce po raz pierwszy od dawna i powiem Wam, że to mnie tak ładuje energią. Od razu czuję się bardziej zmotywowana, żeby coś w ogóle porobić. No po prostu jest przecudownie. A więc tak, witam Was za kierownicą. <laughs> Zawsze chciałam nagrywać w aucie, nie wiem, to ma taki swój vibe, ale tak, wzięłam okulary przeciwsłoneczne, bo świeci słońce, tak jak przed chwilą pokazywałam. A wyszło jakoś akurat tak, że za każdym razem jak jechałam gdzieś sama, to jechałam po ciemku, w deszczu, w śniegu. Także z jednej strony dobrze, bo od razu uczę się jakby jeździć w najgorszych warunkach, ale z drugiej teraz nie wiem, jak mi się będzie jechało właśnie, jak jest jasno i słonecznie. Ostatni raz jechałam w takich warunkach na jazdach i to jeszcze dawno temu. Także ustawiam sobie nawigację i ruszamy. Witam Was już z kuchni. Ogarnęłam, co miałam ogarnąć i teraz zabieramy się za robienie obiadu, ponieważ muszę wyjść dość wcześniej, także jest godzina 13:17 i będę dzisiaj robić pieczone warzywa może z ryżem, z jakąś kaszą. I teraz zaczynamy jeszcze od kawki.
I couldn't get her name. Told me all the things that she loves about this place. Empty room inside and there's not much space. Sat right next to me and she looked me in the face. Tell she wants to say, oh, Tell me where to go. Tell me where to go.
Zrobiłam sobie taką pastę jakby warzywną z pieczonych warzyw i naprawdę jest to przepyszne, a bardzo łatwo się robi. Wystarczy właśnie położyć tam na blaszkę paprykę, cukinię, bakłażana i czosnek i to potem wszystko jakby zmiksować razem i wychodzi no po prostu pycha. Kicia ma już spanko i powiem wam, że chętnie bym do niej dołączyła. Ale no niestety są inne rzeczy do zrobienia, ale okazało się, że przez zbyt małą frekwencję musiałam odwołać pierwszą godzinę treningu, czyli z dzieciakami. Także dzisiaj idę tylko na godzinkę do pracy, więc w sumie może i wyszło na dobre, bo przynajmniej teraz mam więcej czasu ogarnąć to, czego wcześniej nie zrobiłam, a miałam. Czyli nie wiem, albo jakąś matmę, albo coś do szkoły po prostu, <laughs> bo wiem, że na pewno coś mam, muszę jeszcze dokładnie zobaczyć, co mam zrobić. I zaraz do tego siadamy w takim razie. Okej, już wiem, co miałam zrobić. Dość spontanicznie wypadła mi jeszcze dzisiaj godzina korków, więc muszę się przygotować na to i potem ogarniemy szkołę. Wróciłam do domu już jakieś pół godziny temu, jest aktualnie 19:17, więc za 20 minut mam jeszcze lekcję i w tym czasie idę sobie naolejować włosy, ponieważ muszę je dzisiaj umyć, więc jest to idealny moment akurat tak na gdzieś 2 godziny przed kąpielą.
Take me to your home. I haven't had a home in a while. Tell me where to go. Oh, tell me where to go.
Czyli tutaj skończyłyśmy na opinii. Musisz wyrazić jeszcze swoją opinię na temat tego miejsca. Ja lecę właśnie spać, bo już jest 22:41, także zrobiło się trochę późno. I odezwę się jeszcze do Was jutro. Hejka, witam Was w poniedziałek. Ogólnie ostatni raz odzywałam się do Was jakiś tydzień temu. I tak znowu zaczęłam nagrywać, potem nie miałam trochę czego, nie miałam czasu. A dzisiaj jest ostatni tydzień przed świętami. Jest poniedziałek, w niedzielę jest już Wigilia. Tak, jeżeli chodzi o taki mini update, co się w ogóle działo. Przez cały ten weekend miałam kurs instruktorski z pole dance'u, także byłam ogólnie zajęta. W tym tygodniu też mam masę jeszcze jakichś zaliczeń zaległych. Też mam egzamin potem w sobotę właśnie ten instruktorski. Mam pracę, szkołę, jakieś prezenty muszę zamawiać, także jest tego naprawdę sporo i staram się w tym wszystkim nie pogubić. Dlatego w sumie stwierdziłam, że zabiorę Was przez ten tydzień ze mną, udokumentuję sobie jeszcze ten czas po prostu taki przedświąteczny i pokażę Wam już właśnie, jakie czynności świąteczne zostały poczynione w moim domu. W naszym salonie stanęła już choinka i tak jak co roku jest ona żywa. Jest to chyba jodła, o ile się nie mylę, ale wygląda naprawdę przesłodko.
Tutaj też mamy takie lampki świąteczne, tutaj jakieś już ozdoby typu jakiś krasnal, jelonki i tak dalej. Ja też upiekłam wczoraj już pierwszą porcję pierniczków. <laughs> Zrobiłam w ogóle jednego takiego w kształcie kota, jako że wszyscy tutaj jesteśmy wielkimi miłośnikami kotów. Wyciąłam go po prostu nożem. No a resztę mamy takie typowe jakieś ciastka, takie jakby ze Shreka, gwiazdki i tak dalej. W ogóle jest teraz już prawie 15. Ja dosłownie przed sekundą wróciłam do domu i będę się zabierać za obiad, bo jestem już naprawdę głodna. Mam jeszcze dzisiaj 2 godziny korków potem i muszę się nauczyć na sprawdzian i 2 kartkówki. <laughs> Także jak ja nie zwariuję. Aha, jeszcze muszę posprzątać pokój, bo przez to właśnie, że mnie nie było i byłam ogólnie zajęta, zrobił mi się już straszny syf, taki jak naprawdę dawno nie miałam w pokoju, więc chciałabym go też dzisiaj posprzątać, ale nie wiem, jak się z tym uwiniemy, zobaczymy. Na razie robimy obiad, bo jestem już strasznie głodna. Na obiad dzisiaj idziemy na łatwiznę i robię takie gotowe sajgonki z warzywami. Muszę zobaczyć, muszę doczytać, jak się je dokładnie robi.
The world makes you wonder why we all here.
I tak się prezentuje finalnie obiad. Zrobiłam sobie jeszcze kawkę, bo dzisiaj tak już przysypiałam. A tak jak wspominałam, przed nami jeszcze długi dzień, także trochę dodatkowej energii się przyda. Także jest to trochę dziwne połączenie, ale to nic. Robimy w ogóle test tych sajgonek, bo jadłam je chyba kiedyś, ale to już było naprawdę dawno temu i totalnie nie pamiętam, jak one smakowały. Mam nadzieję, że są git, bo pierożki gyoza z tej firmy są naprawdę bardzo dobre. A sajgonek właśnie dawno nie jadłam, także tu mam jeszcze taki sosik, którym sobie to moczę i próbujemy. Naprawdę są dobre, polecanko. <laughs> Obiad zjedzony, posiedziałam jeszcze chwilę na TikToku, żeby odpocząć. Powiem wam, że strasznie się obżarłam. Wybaczcie teraz słabe światło, ale jest tu trochę ciemno, <laughs> jak pewnie możecie zobaczyć. Ale tak, lecę teraz sprzątać pokój, przynajmniej go tak w miarę ogarnąć, bo zaraz pokażę wam, w jakim on jest stanie. W sensie mam dużo po prostu ubrań do odłożenia i potem zacznę jeszcze rozpisywać, co dokładnie muszę zrobić, żeby sobie to rozplanować. Patrzcie na kanapę, ile to jest ubrań. Tutaj też leżą jakieś rzeczy, nie rozpakowałam się jeszcze z Wrocławia, z wycieczki, więc muszę tak mniej więcej tutaj po prostu poogarniać. <sighs> Jezu, to wyjście po schodach mnie zmęczyło. Ale dobra, zabieram się za sprzątanie.
Come a little closer. We could do it over. Just come a little closer now. We could do it over.
Come a little closer. We could do it over.
Just come a little closer now, now. We could do it over.
Okej, ogarnęłam, już to wygląda 100 razy lepiej. Co prawda nie robiłam żadnego deep cleaning, ale no przynajmniej nie leżą rzeczy porozwalane, także jest git. Ale chcę się pochwalić, bo kupiłam sobie ostatnio w Action taki organizer na biżuterię. Ten już miałam od jakiegoś czasu, ale wszystko mi się tutaj plątało, wszystkie łańcuszki leżały na sobie i właśnie chciałam sobie kupić, żeby porozdzielać kolczyki i bransoletki. I właśnie tutaj sobie teraz wiszą i wygląda naprawdę całkiem słodko, także jak coś to polecanko, on kosztował chyba dosłownie z 17 zł, 20. Teraz zabieram się za przygotowywanie lekcji angielskiego, bo mam za 40 minut pierwszą, no i potem mam jeszcze drugą, mam dzisiaj 2 godziny, tak jak już wspominałam. Więc tak, skończę dość późno, bo będzie już znowu po 20, a jeszcze nie zaczęłam robić nic do szkoły. Ale no cóż, trzeba mieć priorytety. W ogóle jeżeli chodzi o te świeczki Yankee Candle, która mi się teraz tam pali, to mega Wam je polecam, bo są strasznie mocne, ale właśnie też przez to ja dosłownie nie mogę ich palić dłużej niż kilkanaście minut, bo po prostu one już tak mocno pachną, że tutaj się nie da wysiedzieć, więc muszę ją zdmuchnąć i zapalę sobie chyba taką lżejszą, żeby po prostu mi coś tam, wiecie, się paliło w tle. Ale jeżeli chodzi o zapach, no to dosłownie jak się jedną z nich zapali, to cały dom już tak pachnie. Tutaj mam taki zapach Tranquil Garden i ona jest taka bardziej wiosenna, powiedziałabym, ale zapaliłam ją, bo miałam ją na biurku. Ale chyba mój ulubiony zapach, w sensie najładniejszy, jaki do tej pory odkryłam, to jest Midnight Magnolia. Po prostu to tak przepięknie pachnie. Także bardzo polecam, jakbyście kiedyś mieli okazję albo zastanawialibyście się, jaką świeczkę kupić, to tą. Jestem właśnie po pierwszej godzinie, jest 19:06. Teraz jeszcze kończę przygotowywać jakby tą drugą godzinę i też zaraz zaczynam za niecałe 10 minut. Także to też sobie już odhaczymy i no skończę trochę po 20, także już jesteśmy w połowie i odezwę się do Was po prostu, jak skończę. Uwaga, 20:16 i właśnie skończyłam pracę. I teraz muszę się zacząć uczyć do moich sprawdzianów wszystkich na jutro. Mam dwie lektury, mam sprawdzian z historii zaległy. Okej, ogarnęłam już polski, bo miałam do przeczytania dwa teksty, które na szczęście okazały się krótkie, ale zostało mi jeszcze do opracowania jakiś sprawdzian z historii, który mam jutro pisać. Jest już godzina 22:09. Na szczęście jutro zaczynam trochę później, także mogę iść dzisiaj później spać i tak się w miarę wyśpię. Aczkolwiek jutro pracuję też na rurce, także muszę przygotować zajęcia pod rurkę.
I nie wiem w sumie, kiedy to zrobię, może jutro rano też. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę miała na to siłę. Ale tak, postaram się teraz ogarnąć tą historię. Mam nadzieję, że tak w pół godziny się uwinę i pójdę się umyć i spać. Jest już godzina 23:26, także zajęło mi to trochę dłużej niż pół godziny, ale poszłam też na chwilę na dół pogadać z rodzicami i tak dalej, także wreszcie skończyłam na dzisiaj. Lecę się myć i jutro jeszcze będę musiała rano ogarnąć rurę, ale to już jest najmniejszy problem, także dobranoc. Dzień dobry, witam Was we wtorek rano. Właśnie wstałam, jest godzina 9:20. Te wtorki są takie zdecydowanie najluźniejsze, w sensie po prostu mam dużo czasu rano, ale i tak przez to, że chyba mam takie poczucie, że przecież mam dużo czasu i tak zawsze kończę śpiesząc się do wyjścia. Tak jak wspominałam jeszcze wczoraj, muszę na pewno ogarnąć sobie dzisiaj plan zajęć na rurkę. I myślę, że to zrobię teraz, żeby to po prostu mieć z głowy. Potem zacznę się ogarniać, pójdziemy też coś zrobić na śniadanie, bo jakby wbrew pozorom i tak nie mam aż tak dużo czasu, bo mam tylko jakieś pół godziny więcej niż zwykle. Ubrałam się, pokażę Wam potem cały fit. Jeżeli chodzi o biżuterię, to dzisiaj zrobiłam na srebro. Mam taki naszyjnik jakby z takim skrzydłem. No i takie kolczyki z gwiazdką i księżycem. Teraz zaczynam robić makijaż. Okej, a więc fit of the day. Taki bardzo basic, ale wygodnie. <laughs> Moje dzisiejsze śniadanie. Właśnie od jakiegoś czasu mam spory problem z wymyślaniem śniadań. Pamiętam, że kiedyś, to chyba było podczas kwarantanny, jak było online szkoła. Zawsze mi to sprawiało przyjemność robienie sobie śniadań. Miałam pomysły, jakby kładąc się spać, już byłam podekscytowana śniadaniem, jakie sobie zrobię następnego dnia. A teraz jakby w ogóle nie mam pomysłów, jakby mam taką pustkę w głowie i zawsze to się opiera na jakichś tostach albo jajecznicy. Jak mam więcej czasu, to czasem jakieś placuszki. Teraz, znaczy trochę to wynika z tego, że w zimie nie ma tylu owoców, więc owsianki jakby moje odpadają, a jak są owoce, to są strasznie drogie. Do domu i jest godzina 15:52. Zahaczyłam jeszcze szybciutko H&M, bo wczoraj widziałam taki polar i zastanawiałam się, czy go kupić, czy nie. No i dzisiaj w końcu stwierdziłam, że go kupię. Wygląda tak. Był na przecenie, w sumie głównie dlatego go kupiłam za 8 dych ze 160 chyba 5, ale jeszcze miałam rabat, więc w końcu wyszedł mnie 7 dych, więc uważam, że mega spoko jak na taki polarek. I tak, ja teraz szybko się przebieram i lecę do pracy, bo jak zwykle po prostu wszystko w biegu, ale jakoś tak wyszło, że po prostu nie mam tego czasu we wtorki nigdy, dlatego przebieram się. Hejka, tu Nela z przyszłości i właśnie montuję dla Was ten film. I standardowo nie dograłam zakończenia. Tamtego dnia już nie kończyłam, bo generalnie nie robiłam nic takiego, a też nie chciałam Wam powtarzać cały czas tego samego, ale jakoś mi umknęło dogranie już takiego czystego zakończenia. Także za to Was przepraszam, żegnam się z Wami teraz i dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku.